Dzień dobry Państwu, witam. Do zaoferowania dzisiaj mamy Hyundai'a i czterdzieści. Autko z dwa tysiące dwunastego roku, wyposażone w silnik jeden siedem diesel, manualna sześciobiegowa skrzynia biegów. Samochód przejechał do tej pory, zaraz zobaczymy, dwieście osiem tysięcy kilometrów, coś takiego. Zobaczymy dokładnie, żeby nie oszukać. Tak, dwieście osiem tysięcy kilometrów. Samochód bardzo fajnie wyposażony. Posiada klimatronik dwustrefowy, jak widzimy zestaw kolorowej nawigacji satelitarnej, kamerę cofania, parktronik z przodu, z tyłu, cztery elektryczne szyby, lusterka, LEDowe światła jazdy dziennej na automacie. Tu mamy auto hold. Także dosyć, dosyć fajnie wyposażony. Jest tutaj dziewięć poduszek powietrznych, subwoofer w bagażniku. Bardzo fajne wyposażenie. Oczywiście Bluetooth, zestaw głośno mówiący, to wszystko tutaj mamy na pokładzie. Auto bardzo zadbane, do tej pory jeździła nim w Polsce tylko jedna pani. Był sprowadzony, z tego co pamiętam, trzy cztery lata temu. Bardzo zadbany, jak, jak mówiłem, ma tak, założone zimowe opony w bardzo dobrym stanie, takie sześć siedem milimetrów. No cóż, no wszystko sprawne, na bieżąco serwisowane, olej był wymieniany cztery tysiące temu, jest, a jeszcze pod ten, jest założone kompletne nowe sprzęgło dwumasowe. Także pięknie bierze od samego dołu, idealnie po prostu. Dobra, pokażę wnętrze z zewnątrz. No, tak jak mówiłem, wnętrze bardzo, bardzo ładnie, nie ma przetarć. Jedynie na kierownicy, no ale te kierownice akurat w nich to jakoś mega nie są wytrzymałe w tych samochodach. No, tył też bardzo zadbany. Aluminiowe felgi, szesnaście cali jest. No jak to Hyundai, duży, duży bagażnik. Ach, proszę bardzo, naprawdę spory bagażnik. O, proszę spojrzeć teraz dokładnie. No, mamy koło zapasowe, wszystko, cały zestaw jest. No cóż, pokażę go z zewnątrz. Kolorek bieluteńki. Pięknie się prezentuje w tym kolorze. Do tego te czarne felgi. Wygląda po prostu świetnie. O, proszę zobaczyć, jak ten samochód się prezentuje. Auto bezwypadkowe. Malowany jest tylko jeden tylny błotnik, tutaj z lewej strony. To też mówiła pani, po prostu jak wyjeżdżała, brama jej się przymknęła od wiatru i była rysa na błotniku, także tylko ten tylny błotnik z tej strony jest polakierowany. Reszta na samochodzie jest oryginalny lakier.
No, przejdźmy go dokładnie. Za chwilę odpalimy silnik, posłuchamy. Silnik suchy, niemyty, nie ma wycieków. Stoi teraz na <laughs> śniegu, to by od razu było widać, ale tutaj jest wszystko ok. Hamulce idealnie hamują. Także taki samochód yy, wsiadać, jeździć. O, tak to wygląda. Auto zarejestrowane, ubezpieczone. Ubezpieczenie jeszcze jest do lipca, września, jakoś tak. A i oczywiście ma bezkluczykowy dostęp. Odpalamy, zamykamy, otwieramy bez użycia kluczyka. Wszystko mamy tutaj z przycisku. O, paliwa jeszcze pół zbiornika. Silniczek jak to w tych Hyundaiach chodzi rewelacyjnie. No, proszę, proszę posłuchać. Idealnie. Tu jeździł na Shellu pięć W czterdzieści. No, przy dwustu czterech była wymiana, wymiana oleju. Dobra, pokażę teraz. Tu jest, jak to auto niemalowane, to troszkę obić od kamyków, to tutaj mamy gdzieniegdzie się trafiają. Tu przejdziemy. Rdzy na pewno nigdzie nie ma. Tu jest naprawdę ładny, ładny samochód. No, tak jak widzimy, tutaj boki są równe. Wszystko. Tutaj jest parę takich obtarć bagażnika, znaczy zderzaka. No. Tutaj jak widzimy, tutaj mamy równe. No i tak szczerze to więcej, więcej nie ma uszkodzeń, jedynie co tych odbitek od kamyków i nic, nic poza tym. Fajny samochód. I też będzie naprawdę w dobrej, w dobrej cenie, także jak ktoś jest zainteresowany, serdecznie zapraszam do kontaktu, gdyż auto naprawdę jest warte, warte rozważenia. Zapraszam oczywiście na jazdę próbną, no i do zakupu. Serdecznie pozdrawiam, kłaniam się, do widzenia, do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.